Niektóre mają treść. Wyjdźcie, muszę to oddać. Potrzebny mi tytuł filmu do raportu. Seks. Przejrzę go, by sprawdzić, jaką krzywdę mógł wyrządzić w umysłach tych młodych ludzi. 12 Im mogło wyrządzić ogromną krzywdę. W końcu się znalazłem. Nie mów, że mnie szukałeś. Myślałam, że wycierasz nas przyjaciółce. Znowu ta zazdrość. Masz mnie za głupią. się do mnie. To koniec. Jestem blisko niej. Bo pracuję u jej ojca. Nic do niej nie czuję. Co ty powiesz? Porozmawiamy, kiedy nabierzesz odwagi Ile razem mam ci tłumaczyć? Jakiś problem? Nie, chodźmy na lekcję. W końcu odebrałaś. Daj mi Almę. Mówi Luchan, przyjaciółka Roberty. Nie będzie jej do wieczora. Mam coś przekazać? Tak. Muszę porozmawiać z Robertą. To super pilne. Dałabym ci do niej telefon, ale nawet Alma go nie ma. Antonio nam go nie dał. Na szczęście Roberta codziennie dzwoni do Almy. To dobrze. Powiedz mnie, żeby Roberta do mnie zadzwoniła. Mam kłopoty. Zapisz, żebyś nie zapomniała. Mów. W porządku. Wiesz co? Bardziej podobała mi się ta ciemniejsza. To jest fajna, ale... Na szczęście złapałam PF. Powy lopicie dobrze poszło na egzaminie. Tak się denerwowała. Nie wypiła nawet soku. Jest taka chuda. A ten co tu robi? Pewnie nowy uczeń.

Jesteś nowym uczniem? Nie. Jestem siostrzeńcem dziewczyny z czwartego roku, Lupity Fernandez. Poproszę kawę i krągę z dżemem. I co? Mów. Powiedział, że jest siostrzeńcem Lupity. Lupity? O co ci chodzi? Wiadaj, co tu robisz i czego chcesz od Lupity. I nie wredziesz, że jesteś jej siostrzeńcem. Bo wtedy musiałbyś być moim synem. Nie masz ze mną nic wspólnego. Czego chcesz? Powiesz czy nie?

Ostatnio nie można z nim rozmawiać. Co się dzieje z Teo? Nie mogę powiedzieć. Co mu zrobił Miguel? Nie wiem. Czemu go bije? Nie pytaj mnie. Proszę. Wymyśliłeś tę bajeczkę, żeby się tu wkręcić. Tak. Po co ci Lupita? Niedawno ją poznałem. Chciałbym się z nią znów spotkać. Gdzie ją poznałeś? W kawiarni przyjaciela. Spodobała ci się? To cudowna dziewczyna. Moja siostrzenica. Zawsze powtarzałam, że jest urocza. Nie powinieneś być o tej porze na lekcje? Staram się o przyjęcie na uniwersytet. Ile masz lat? 17. Wcześniej skończyłem liceum. Więc masz poukładane w głowie. Masz dziewczynę? Nie mam. Przez tyle nauki nie miałem czasu, by kogoś poznać. Naturalnie. Ale udało Ci się. Zgarniesz nagrodę. Jak to? Jesteś pilny, sympatyczny i polubiłam Cię. Zaczekaj, zaraz wracam. Tata, zajmij się Abrahamem. Daj mu, co chce. Na koszt firmy. Co podać? Kanapkę z dżemem. Tylko tyle? Zaczynamy lekcję. Zamknijcie komputery. Przyjrzymy się wojnie o niepodległość. Początek i rozwój ruchu wyzwoleńczego, inwazja napoleońska i abdykacja królów hiszpańskich. Z 21 września 1792 roku wyłoniono we Francji konwent narodowy. Jednym z jego celów była zmiana konstytucji. Co z tymi komórkami? Mówiłam, że nie lubię tego dźwięku. Wyłączcie je. Chyba nie chcecie, żebym zaniosła je do dyrekcji? Tego samego dnia proklamowano Republikę Francuską, a 21 stycznia 1793 roku Ludwik XVI został ścięty. Proszę. Przepraszam, że przeszkadzam. Ale czy ma Pani ochotę na herbatkę? Nie, dziękuję. Mogę o coś prosić? Muszę porozmawiać z Lupitą. Sprawy rodzinne. Zgoda. Lupita. to? Wyjdź z panią Majrą. Jaka Pani miła, przysięga Pani winogrona.